Witam Was w pierwszym odcinku serii yy, pomysły na redstone. Okej, no dzisiejszy, dzisiaj w pierwszym odcinku pokażę Wam coś takiego podstawowego, co może Wam się spodobać. Nie wiem, jak to nazwać, nazwę to coś tam. Kładziemy przekaźniki. Kurde, no dobra. Yy, tutaj kładziemy redstone w te wolne miejsca. Na środku nic nie kładziemy. Po prostu pochodnie i szybko zgaszamy. O, i teraz, żeby nie było tak szybko. I gdzieś kładziemy teraz tutaj mniej więcej. Jak dużo leci, jak nuty lecą. Dobra, to na tyle. Zapraszam na kolejny odcinek. Nie wiem, kiedy będzie, ale postaram się coś wymyślić.